Przechodzimy do psalmu 6, zatytułowanego Modlitwa pokutna w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Panie, nie karć mnie w swoim gniewie i nie doświadczaj mnie w swej zapalczywości. Zmiłuj się nade mną, Panie, bo jestem słaby. Ulecz mnie, Panie, bo drżą moje kości. Przenika mnie trwoga, a Ty, Panie, jak długo jeszcze będziesz zwlekał? Powróć, Panie, i mnie ocal, wybaw mnie swoją łaską. Bo nikt po swojej śmierci nie pamięta o Tobie. Kto Cię sławi w krainie umarłych? Zmęczyłem się mym wzdychaniem. Każdej nocy płaczę na moim łożu, posłanie moje skrapiam łzami. Zaćmiło się od bólu moje oko, osłabłem wśród wszystkich mych wrogów. Odstąpcie ode mnie wszyscy dopuszczający się nieprawości, bo Pan usłyszał mój głośny lament, Pan usłyszał moje błaganie, Pan przyjął moją modlitwę. Wszyscy moi wrogowie niech się zawstydzą i bardzo zatrwożą. Niech się nawrócą i szybko zawstydzą. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przejdźmy teraz <clears throat> do komentarza i wyjaśnienia, które znajduje się pod tekstem tego psalmu, który, przypomnijmy, jest jednym z psalmów lamentacyjnych. I jest to lamentacja jednostki w obliczu, i tutaj bardzo ciekawa uwaga, w obliczu Bożego gniewu. Ponieważ w poprzednich psalmach mieliśmy też lamentację jednostki, ale w obliczu zagrożenia życia, czy w obliczu prześladowań. Tym razem jest to właśnie lamentacja w obliczu Bożego gniewu, co bardzo wyraźnie właśnie wyrażone jest na samym początku. Panie, nie karć mnie w swoim gniewie. Zagrożenie życia, jakiego doświadcza psalmista, odczytuje on właśnie jako przejaw gniewu Boga. To typowa starotestamentowa interpretacja, u której źródeł jest przede wszystkim świadomość popełnionych przez ludzi grzechów.
Człowiek cierpiący błaga więc o uzdrowienie. To znajdujemy w wersetach od 2 do 8. Warto zaznaczyć, że właśnie fakt, że tak można powiedzieć, przypisywano Panu Bogu właśnie ten gniew, to była reakcja Pana Boga na odstępowanie od Niego, na odwracanie się od Boga, ponieważ Pan Bóg wie, że człowiek bez Niego nic nie może zrobić. Dlatego też za każdym razem, kiedy w Starym Testamencie ludzie odchodzili od Pana Boga, reakcję Boga opisywano właśnie jako gniew Boży, który miał na celu wstrząśnięcie ludźmi czy przypomnienie, że bez Boga nic nie zrobią. Można tak powiedzieć, że w Nowym Testamencie, od kiedy Syn Boży stał się człowiekiem, oddał swoje życie za nas, gniew Boży został zastąpiony miłosierdziem. To właśnie miłosierdziem Pan Bóg przypomina człowiekowi, który grzeszy, o tym, że poza nim, który jest miłością, nie odnajdzie sensu życia. A więc można powiedzieć, że adekwatnie do ludzkiej dojrzałości Pan Bóg może okazać, Pan Bóg może w jakiś sposób przywołać człowieka do siebie. I wiemy, że właśnie Chrystus przyciągnął do siebie wszystkich tą miłością i tym miłosierdziem, które dla człowieka zawsze pozostaną niepojęte, no bo to jednak jest to prawdziwe miłosierdzie i ta prawdziwa miłość. A wracając do komentarza, opisuje nam, wyjaśnia, że człowiek cierpiący błaga więc o uzdrowienie. Pewien jest, że na przekór swym wrogom będzie wysłuchany. No i tutaj kwestia zidentyfikowania wrogów, bo choć w Starym Testamencie wrogów postrzegano w tych, którzy nie uznawali Jahwe jako swojego Boga, więc bezbożnych, to dla nas, ludzi wierzących dzisiaj, tym wrogiem to jest bardzo często właśnie zły diabeł, pokusy, czy też nawet właśnie nasze grzechy, które gdzieś jak wrogowie czyhają na to, żeby nas odciągnąć od Boga. I tutaj właśnie ta pewność, że na przekór ludzkim słabościom, na przekór ludzkim grzechom, jednak będziemy wysłuchani. Podstawę do tej pewności daje mu przekonanie psalmiście, że człowiek, który ma obowiązek oddawać chwałę Bogu, może to czynić tylko jako żyjący. No tutaj jest to przepięknie wykazane, również niejako potwierdzone jest w psalmie 150, werset 6 i w księdze Syracha, rozdział 17, wersety 27 i następne.
Człowiek umarły nie mógłby czcić Boga. Dlatego Bóg oddał swoje życie, umarł, abyśmy my mieli życie i tak mogli wychwalać właśnie Boga, oddawać Bogu chwałę <clears throat> za ten dar życia. Psalm kończy się typowym dla lamentacji dziękczynieniem, w którym psalmista wyraża pewność wysłuchania jego modlitwy. To jest właśnie typowe dla psalmów, że choć w tych psalmach jest czasami tyle narzekania, czy też złorzeczenia nawet, tej walki duchowej, właśnie tej szarpaniny, to jednak na samym końcu jest pewność, a bardzo często właśnie podziękowanie, bo człowiek wierzący wie, że Bóg nie tylko będzie interweniował, ale już działa, już interweniuje, odpowiadając, zanim człowiek jeszcze go o to poprosi. To jest właśnie ta tajemnica tej uprzedzającej miłości Boga. I teraz komentarz nam wyjaśnia, że chrześcijańska lektura psalmu prowadzi do odkrycia, że w świetle agonii Jezusa każde cierpienie człowieka nabiera głębokiego sensu. W tym psalmie wydaje się, że psalmista niemal umiera. I właśnie w kontekście cierpienia Chrystusa, w kontekście agonii Chrystusa, choćby największe cierpienie, to nie jest kara Boża. Ono nabiera innego sensu. Złączone właśnie z cierpieniem Chrystusa otrzymuje jako ten przywilej uczestnictwa w dziele odkupienia. Ponadto Kościół modli się właśnie tym psalmem, a więc psalmem 6, jako jednym z 7 psalmów pokutnych. To jest właśnie ciekawa obserwacja, może warto wymienić te psalmy pokutne, a więc psalm 6, 32, 38, 51, 102, 130 i 144. Prosi w nim, w tymże psalmie 6, o uwolnienie od tego, co zagraża wiecznemu życiu wiernych. Tutaj mamy odnośniki do Ewangelii według świętego Mateusza, do rozdziału 10, werset 28, później 39 oraz do rozdziału 16, werset 25 i następne. A więc tym psalmem możemy modlić się, prosząc właśnie o miłosierdzie, jednocześnie będąc pewnymi. I przypomnijmy, że miłosierdzie Boże jest zawsze większe od jakichkolwiek ludzkich grzechów. I to miłosierdzie Boże daje nam siły do tego, abyśmy tym miłosierdziem się obronili przed pokusami, abyśmy walczyli i tak czy inaczej zwyciężali, choć czasami po ludzku doznamy porażek. I teraz <clears throat> przechodząc do Adnotacji, które mamy tutaj z boku tekstu psalmu, jest taka zapowiedź, to z pierwszego wersetu, dyrygentowi na instrumenty strunowe w niskiej tonacji. No ten zwrot w niskiej tonacji różnie tłumaczony jest, interpretowany. Inne propozycje to w oktawie, według ósmej melodii, na ósmą strunę. Tradycja chrześcijańska proponuje na dzień ósmy. To jest właśnie bardzo ciekawa interpretacja, odnosząc treść psalmu do nadziei nowego świata, który bierze swój początek ze zmartwychwstania Chrystusa w pierwszy dzień tygodnia. Ósmym dniem jest więc dzień wieczności, chwały, do której dostęp otwarło wierzącym zwycięstwo Chrystusa. Bardzo piękna interpretacja, warto o tym pamiętać. Tydzień ma 7 dni, ale właśnie dla nas ten ósmy dzień, dzień chwały. I ten psalm jest właśnie na ten dzień wieczności, który nigdy się nie zakończy, nigdy nie przeminie. Później w wersecie trzecim mamy wyrażenie, bo drżą moje kości. Tutaj poza dosłownym znaczeniem, moje kości mogą zadrżeć człowiekowi z trwogi. Te kości oznaczają praktycznie całego człowieka, całą istotę człowieka, nasze najgłębsze ja. A więc, że ten ból, to cierpienie, to umieranie, możemy powiedzieć, że dotarło, czy jest obecne wręcz w najgłębszej istocie ludzkiego ja. A więc nie jest to cierpienie powierzchowne, fizyczne, to jest cierpienie głęboko duchowe, a więc obejmuje całego człowieka. Do tego mamy jeszcze wzmiankę o tym, czym jest kraina umarłych, bo warto pamiętać, że w Starym Testamencie nie było jeszcze takiej systematycznej, wypracowanej nauki o życiu pozagrobowym. W kilku psalmach znajdujemy sugestię, że w miejscu przebywania zmarłych więź z Bogiem nie jest tak silna jak za życia. Tak to sobie wyobrażali ówcześni ludzie. Umarli są tylko cieniami, odbiciami tych istot, którymi niegdyś byli. To też znajdujemy w księdze Koheleta w rozdziale 9, werset 10. Warto pamiętać, że właśnie w taki sposób próbowano podkreślić różnicę między życiem a śmiercią, wyrażając ją między innymi właśnie tym, że tam w krainie umarłych człowiek już nie jest tak w pełni jak w tym życiu.
Egzystencja w krainie umarłych cechuje się zapomnieniem i biernością. To jest właśnie to, że wtedy, kiedy człowiek umiera, no rzeczywiście to już nic nie może zrobić. I to zapomnienie, a więc takie podejście do człowieka, że dopóki żyjesz, dopóki cię widzą ludzkie oczy, istniejesz. I niejako przypisywanie też, że Pan Bóg wtedy też cię widzi. Ale jak człowiek umiera w krainie umarłych, to ani ludzie cię nie widzą, czyli nie istniejesz praktycznie, prawie że cię nie ma i Bóg też cię nie widzi. Na takim etapie była wtedy dojrzałość wiary, czy no, nie było właśnie wypracowana jeszcze kwestia tego życia pozagrobowego. Tym dopiero <clears throat> z czasem zaczęto się zajmować i w psalmach widać ślad tego, że rozwija się właśnie ta nauka o życiu pozagrobowym, o tych rzeczach nieprzemijalnych. Psalm na przykład 139 w wersecie 8 wyraża przekonanie, że Bóg jest obecny w tej krainie. No właśnie, jednak, że to dopiero psalm 139, a więc już rozwija się ta nauka o życiu pozagrobowym. Wyraża przekonanie, że Bóg jest obecny w tej krainie, jednak uważano, że człowiek nie ma tam odpowiedniej znajomości Boga, a tym samym nie może mu oddawać czci.